Hej, hej, pora zacząć świętowanie stu odcinków Szafy Fana. Na początek film z moim zdaniem najfajniejszymi ciekawostkami, a było co wybierać. Klikajcie w czerwony przycisk z subem i dzwonkiem i oglądajcie. W sierpniu dwa tysiące siódmego Kameruńska Federacja Piłkarska ogłosiła w internecie nabór na nowego szkoleniowca. Zgłosiło się aż siedemdziesięciu ośmiu kandydatów z całego świata, w tym Wojciech Łazarek. Z dziewiątej ligi do ekstraklasy w osiemnaście lat. Tak, tak, to osiągnięcie Kopciuszka z Hoffenheim. Zresztą kobiecy klub Hoffenheim istnieje od dwa tysiące szóstego roku, a już w dwa tysiące trzynastym był w Bundeslidze. Amerykanin Bert Patenaught jest pierwszym piłkarzem w historii Mistrzostw Świata z hat-trickiem. Choć co ciekawe, jego trzecią bramkę z Paragwaju w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku FIFA uznała dopiero w dwa tysiące szóstym roku. W dwa tysiące trzynastym roku D C Comics chciało pozwać Walencję za to, że nowa wersja klubowego nietoperza przypominała tego z Batmana. Billy Meredith to najstarszy strzelec bramki w meczu reprezentacji. Gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym strzelił gola Anglii, miał czterdzieści pięć lat, a ostatniego gola strzelił dla Manchesteru City w wieku czterdziestu dziewięciu. Na Mundial tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy Brazylia przybyła tylko z kompletem tradycyjnych żółtych strojów. Pech chciał, że trafili w finale na również żółtych gospodarzy ze Szwecji. Skończyło się więc szybkim zakupem niebieskich koszulek i przeszywaniem na nie emblematów z pierwszych strojów. Gdy przebadano mieszkańców Hiszpanii, okazało się, że aż siedemdziesiąt pięć przecinek dziewięć procent z nich przynajmniej raz obejrzało mecz na stadionie. Ze względów religijnych piłkarze Arabii Saudyjskiej nie biorą udziału w minutach ciszy. Widać to było na przykład po ataku terrorystycznym w Londynie. W dwa tysiące piętnastym ujawniono, że osiem członkiń piłkarskiej reprezentacji kobiet Iranu było mężczyznami przed operacją płci. Islandczycy są autorami jedynej zmiany ojca przez syna w reprezentacyjnym futbolu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym Eidur Gudjohnsen wszedł za Arnora. No i co sądzicie o tych dziesięciu ciekawostkach? Dajcie znać w komentarzach i napiszcie, która ciekawostka ze wszystkich pokazanych w Szafie Fana podobała wam się najbardziej. A gdy już to zrobicie, nie zapomnijcie o subach z dzwonkami, bo już w sobotę wielki odcinek numer sto.